Cześć, witam Was. Tu mamy pucharek Śmierć w przestworzach. Polega on na tym, żeby zabić 10 przeciwników, wyrzucając ich w powietrze znakiem Aard, czyli tą taką falą uderzeniową. To jest ten z prawej strony, jak wciśniemy R1. I tutaj widzicie właśnie miejscówkę. Jest to miejscówka Diabli Dół. Znajduje ona się koło drzewa wisielców, jeżeli pamiętacie. Później trochę dalej w gameplayu zobaczycie dokładnie, gdzie jest ta miejscówka. Ja wam pokażę. Tutaj na razie wam pokazuję, jak to wygląda w praktyce. To właśnie wykorzystanie tej fali uderzeniowej, żeby właśnie zabić tych przeciwników. Będziecie mogli też wykorzystać oczywiście kontratak, czyli kontrę, żeby właśnie tych przeciwników trochę bliżej do krawędzi doprowadzić i wtedy właśnie wykorzystać tą falę uderzeniową, czyli tego Arda, wciskając R2. Nie jest to jakieś tam skomplikowane, żeby to zrobić, ale trochę czasu mi to ogólnie zajęło. Ja tutaj tylko powycinałem kawałki właśnie, gdzie mi się to udało. Ja to dosyć sporo robiłem, bo na początku nie wiedziałem dokładnie, o co chodzi. Próbowałem ich z odległości zrzucić, ale niestety oni muszą być najlepiej, żeby byli właśnie blisko krawędzi i wtedy dopiero możemy tego Arda użyć. Jak tu zresztą na filmikach widać. Ja to za chwilę jeszcze jedną tutaj będziemy mieli. Pamiętajcie, że 10 ich trzeba właśnie tą metodą zabić. Pamiętajcie, że oni muszą spaść i zabić. Niektórzy spadają na mniejsze odległości, znaczy z mniejszej odległości i czasami im się udaje przeżyć. Teraz wam pokażę po tym, jak już właśnie w tej miejscówce Diabli Dół zabiliśmy wszystkich. Jeszcze wspomnę, że tam będą topornicy. No na nich uważajcie, najlepiej ich zabić, bo oni nie są tacy łatwi do zrobienia. Tak, w każdym bądź razie, jak już zabiliście wszystkich, już tam nikogo nie ma, udajcie się do miejsca na mapie świata innego. Ja tu się przenoszę akurat do zamku. I po tym, jak już przeniesiemy się z powrotem na tą miejscówkę, to zaraz zobaczymy, jak będę to robił. Chodzi ogólnie o to, żeby oni się tam znowuż pojawili. I po tym, jak już tam się znajdziemy, to możemy oczywiście ich znowuż zabijać, wykorzystując właśnie tego Arda. I tutaj, jak widzicie, drzewo wisielców, koło drzewa wisielców znajdziecie Diabli Dół. Ja akurat tej miejscówki użyłem. Jeżeli znacie jakieś inne miejscówki, to napiszcie w komentarzach, gdzie łatwo to można zrobić. Przy okazji pomożecie też innym, jeżeli oni jeszcze tego nie zrobili. Tutaj już będzie ostatni gościu, którego zabiłem i potem wpadnie już pucharek. Ja mam nadzieję, że filmik Wam w jakikolwiek sposób pomógł. A ja się już będę z Wami żegnał. Do usłyszenia, hej.